Czy kiedykolwiek spojrzałeś w oczy swojego psa i poczułeś, jakby czytał w twojej duszy? Przygotuj się, bo dowiesz się, co naprawdę dzieje się w jego głowie, kiedy tak na ciebie patrzy. Każdy właściciel psa przeżył już taką chwilę. Jesteś rozkojarzony i kiedy najmniej się tego spodziewasz, czujesz na sobie wzrok swojego psa. Te głębokie, uważne oczy wydają się pytać o coś, czego nie potrafisz zrozumieć. A co jeśli powiem ci, że to spojrzenie to nie tylko czułość, że kryje się za nim nauka, emocje, historia i tak głęboka więź, że nawet naukowcy byli zaskoczeni, badając to zjawisko? Dzisiaj odkryjemy sekrety spojrzenia psa. Zrozumiesz, dlaczego patrzy na ciebie, co to mówi o waszej relacji i jak wykorzystać to, aby jeszcze bardziej wzmocnić waszą więź. Spojrzenie jako pomost między gatunkami. Badania naukowe pokazują, że psy ewoluowały tak, aby interpretować ludzkie wyrazy twarzy w sposób, w jaki nie potrafi tego zrobić żadne inne zwierzę. Przez tysiące lat współżycia nauczyły się czytać nasze uczucia poprzez oczy. To uważne spojrzenie jest dziedzictwem procesu udomowienia. Psy, które lepiej rozumiały ludzi, miały większe szanse na przetrwanie, ponieważ tworzyły silniejszą więź z ludźmi. Z czasem spojrzenie stało się narzędziem łączącym. Kiedy twój pies patrzy na ciebie, nie jest to tylko uroczy gest. Jest to dowód niesamowitej ewolucyjnej nauki. Analizuje cię, próbując przewidzieć twoje zachowanie, rozumiejąc twoje emocje. Siła oksytocyny, hormonu miłości. Badania przeprowadzone w Japonii wykazały, że kiedy psy i ludzie patrzą na siebie przez kilka sekund, poziom oksytocyny wzrasta zarówno u psa, jak i u człowieka. Oksytocyna znana jest jako hormon miłości, uwalniany, gdy matka patrzy na swoje dziecko lub gdy zakochujemy się. Innymi słowy, to spojrzenie, którym obdarza cię twój pies, jest dosłownie gestem miłości. To tak jakby ta chwila była cichą rozmową, wymianą uczuć, która wzmacnia więź między wami. Dlatego wielu właścicieli opisuje to uczucie jako bycie zrozumianym, bez wypowiadania ani słowa. On rozumie, co czujesz, nawet bez słów. Jeśli wracasz do domu smutny, niespokojny lub zirytowany, możesz być pewien, twój pies to wie. Badania pokazują, że psy potrafią rozpoznać ludzkie emocje wyłącznie na podstawie tonu głosu i wyrazu twarzy. Kiedy patrzy na ciebie, przetwarza niewidoczne sygnały, rozszerzenie źrenic, napięcie ciała, rytm oddechu. Ta umiejętność odczytywania ludzkich emocji jest tak wyostrzona, że psy wykorzystywane w terapii lub wyszkolone jako psy alarmowe potrafią wyczuć kryzys emocjonalny lub medyczny, zanim jeszcze do niego dojdzie. To spojrzenie jest często sposobem, w jaki pies sprawdza: wszystko w porządku? Potrzebujesz mnie?
Cicha mowa psiej miłości. Dla psa utrzymywanie kontaktu wzrokowego nie jest oznaką wyzwania, jak u dzikich wilków, ale zaufania. Pokazuje to, jak bardzo ewoluowały, aby żyć z ludźmi. Długie spojrzenie jest zaproszeniem. Ufam ci, jesteś moją rodziną. Dlatego wiele psów szuka kontaktu wzrokowego podczas zabawy, spacerów, a nawet gdy proszą o pieszczoty. Szukają emocjonalnej odpowiedzi, potwierdzenia, że są bezpieczne. Spojrzenie proszące o pomoc. Spojrzenie nie zawsze jest tylko wyrazem czułości, często jest formą komunikacji. Uporczywe spojrzenie w stronę drzwi, chce wyjść. Spojrzenie na miskę z jedzeniem, jest głodny lub spragniony. Spojrzenie na ciebie, a potem na coś na podłodze. Znalazł coś, co chce ci pokazać. Używają spojrzenia, aby kierować naszymi działaniami, tak jakbyśmy prowadzili rozmowę. I tak, jest to wyjątkowa umiejętność psów. Nawet udomowione wilki nie robią tego tak naturalnie. Spojrzenie czujności. Czy zdarzyło się, że twój pies nagle się zatrzymał, wpatrując się w jakiś punkt w domu, a ty nic nie widziałeś? Dla nas może to wydawać się dziwne, ale dla nich to tylko instynkt czujności w akcji. Psy mają znacznie bardziej wyostrzone zmysły niż ludzie, a kiedy intensywnie się na coś patrzą, mogą słyszeć lub wyczuwać zapachy, których ty nie dostrzegasz. To czujne spojrzenie jest kolejnym dowodem na to, że pies zawsze czuwa nad otoczeniem i nad tobą. Wyjątkowa relacja z każdym opiekunem. Każdy pies ma swój własny język spojrzeń. Niektóre są bardziej wyraziste, inne bardziej subtelne. Ale wszystkie psy rozwijają spersonalizowane sygnały w stosunku do swoich opiekunów. Dzieje się tak, ponieważ z czasem uczą się, jak zwrócić twoją uwagę, jak o coś poprosić lub jak wyrazić uczucia w sposób, który tylko ty rozumiesz. Dlatego wielu właścicieli mówi: rozumiem, czego chcę po samym spojrzeniu. Terapeutyczna moc spojrzenia. Nie jest przesadą stwierdzenie, że patrzenie na swojego psa może poprawić jego zdrowie. Badania pokazują, że chwile kontaktu wzrokowego zmniejszają niepokój, ciśnienie krwi i stres u ludzi. Dla psa jest to również korzystne. Spojrzenie wzmacnia zaufanie, zmniejsza lęki i wzmacnia więź. Ta wymiana tworzy cykl. Im więcej patrzycie na siebie z czułością, tym bardziej zbliżacie się do siebie. Istnieją tysiące historii o psach, które uratowały swoich właścicieli, po prostu zwracając na nich uwagę. Przypadki psów, które wpatrywały się w określone miejsce na ciele właściciela, aż ten udał się do lekarza i wykryto u niego raka we wczesnym stadium.
Inne nie spuszczały wzroku, dopóki nie przekonały kogoś do wyjścia z domu tuż przed wypadkiem. Te historie pokazują, że spojrzenie psa to nie tylko wyraz emocji. To kanał ostrzegawczy opieki i miłości. Następnym razem, gdy twój pies spojrzy ci w oczy, pamiętaj, nie prosi tylko o jedzenie lub uwagę. Łączy się z tobą w sposób, który wykracza daleko poza słowa. To spojrzenie jest wynikiem tysięcy lat współżycia, miłości i nauki między ludźmi a psami. Mówi ci, ufam ci, jesteś dla mnie wszystkim. A teraz chcę wiedzieć, jak wygląda spojrzenie twojego psa na ciebie. Czy kiedykolwiek sprawił, że poczułeś coś, czego nie potrafiłeś wyjaśnić? Skomentuj poniżej, zostaw lajka, udostępnij ten filmik osobom, które kochają psy i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych treści.